Jeśli ciągle przypominasz, to znaczy, że ty sobie nie radzisz w zlecaniu zakresu obowiązków. Mistrzowie skuteczności. Rozwój biznesu i siebie. Zapraszam Cię serdecznie do mojego podcastu. Pomogę Ci osiągać więcej, ale w łatwiejszy sposób. Podzielę się z Tobą moją wiedzą i doświadczeniem. Zapraszam, Marlena Skiba. I oceń ten odcinek. Będę Ci bardzo wdzięczna. Rozmawiam ostatnio z menedżerem, który zarządza wdrożeniem zmian. Projekt jest opracowany do zoptymalizowania, wiadomo, gdzie należy poprawić co i kto. Mija trzy miesiące i sytuacja taka jak prawie na rozpoczęciu projektu. Rozmawiam z menedżerem, czemu wyniki jeszcze nie są takie, jakie chcieliśmy, aby były, a menedżer mi mówi, że niestety ciągle musi przypominać, osoby w ogóle nie wykonują swoich obowiązków i tak to trwa czwarty miesiąc. Jeśli ciągle muszą przypominać te osoby, to nie umieją delegować, nie umieją zarządzać, zlecać. Jeśli ciągle przypominasz, to znaczy, że ty sobie nie radzisz w zlecaniu zakresu obowiązków. Ja nie mówię, że ty jesteś zły czy zła. Jesteś świetnym menedżerem, jednakże zobacz, jeśli osoby, które podlegają ci bezpośrednio lub pośrednio, nie wykonują swoich obowiązków na czas, nie realizują rzeczy, które zostały im przydzielone, to to, że ciągle przypominasz, oznacza, że to nie działa. Oznacza to, że te osoby nadal będą niesubordynowane, nie będą wykonywały swoich obowiązków na czas lub w ogóle nie będą wykonywały. Dlatego trzeba przyjąć całkiem inny system zarządzania tymi ludźmi. Jeśli ustalacie, co ma być zrobione i do kiedy, przypomnieć możesz raz. Nic się nie stanie. Potem przypomnieć możesz drugi. Jeśli zadanie zostało niestety niezrobione na czas, dajesz jakąś stosowną, elegancką, dobrą, skuteczną reprymendę, uwypuklasz, o co chodzi, na co się umawialiście i dlaczego oczekujesz, że te ustalenia będą dotrzymane. Jeśli ponownie ktoś nie wykonał swoich obowiązków, to nie możesz kontynuować tego typu zadania. Albo nie możesz kontynuować rozliczania tego zadania w ten sposób, bo będzie tak jak z tym menedżerem, w czwartym miesiącu będziesz w punkcie wyjścia. Trzeba przyjąć inny sposób konwersacji, inny sposób egzekwowania zrobienia zadania. Co mogę Ci zarekomendować? Jeśli dwukrotnie spotkałeś, spotkałaś się z tym, że ludzie odpowiedzialni za wykonanie zadania tego nie zrobili, porozmawiaj z nimi. Usiądź i powiedz, czego oczekujesz, dlaczego. Dowiedz się też, co jest przyczyną nieefektywności tej osoby, dlaczego nie wykonuje swoich zadań. Jeśli możesz ustalić z tą osobą zmianę jej podejścia, Ustalić, uwypuklając, co jest ważne, dlaczego i czego od tej pory już nie będziesz tolerować, to zrób to. Jeśli okaże się, że osoba ta nie jest decyzyjna i ciągle będzie znajdowała różne przyczyny, które uniemożliwiają jej wykonanie zadania, porozmawiaj z jej przełożonym, przełożoną. Ustal, co ma być zrobione, po co, dlaczego i jak. Podczas warsztatów, prelekcji interaktywnych, godziny z ekspertem, które prowadzę dla moich klientów, przekazuję im informację, jak efektywnie, skutecznie dzielić się zakresem obowiązków poprzez delegowanie i bardzo precyzyjne rozliczanie z tego, jakie zadania podwładnym przekazujemy, jak mają być wykonane. Jeśli chcesz wiedzieć, w jaki sposób to robię, z przyjemnością podzielę się również z Tobą moim narzędziem, które opracowałam, które ciągle modyfikuję, uwzględniając różne spryty pracowników, tak aby pomóc im jak najlepiej pracować, najszybciej, najefektywniej i aby być pewnym, że zadania, które delegujemy, są przede wszystkim wykonane odpowiednio i na czas. Dobrego dnia Ci życzę, bądźmy w kontakcie. Daj łapkę w górę i do zobaczenia. Dziękuję, że wysłuchałeś, wysłuchałaś tego podcastu. Po więcej zapraszam Cię na moją stronę w w w kropka marlena skiba kropka com kropka p l i koniecznie oceń ten odcinek. Jestem Ci z góry bardzo wdzięczna. Do usłyszenia w kolejnym podcaście.